Scenariusz sprzedany za $1 i wstęp do wielkiej kariery. Oto Terminator 1 Jamesa Camerona. Jest to film z 1984 roku. Muzykę do niego skomponował pan Brad Fiedel. I powiem tak, że o ile dwójka miała fajny soundtrack, to ja słuchając tego konkretnego mam wrażenie, że on jest jednak lepszy, bo nie wiem, z czego to wynika. Znaczy tak, no główny temat melodii się przewija i został dopracowany w dwójce, to prawda. Niemniej tutaj jakoś tak przyjemniej. To prawda, w trakcie seansu trochę może w niektórych scenkach wydawało się to może kiczowate, ale raczej nie było kiczowate w latach 80., bo pamiętajmy, że ten film wyszedł w latach 80. i to bardzo, bardzo widać. Nie miał też jakiegoś wysokiego budżetu podobno, więc to, co oni zrobili, to nadal bardzo dobrze się oglądało i były sceny, gdzie Terminator trochę porusza się tak nieco nieudolna animacja, ale jak teraz nad tym myślę, to może to był taki efekt specjalny, bo to jest Terminator, a on nie był wtedy jakoś za bardzo w zdrowiu. Zresztą no to maszyna, to musi trochę ciężko chodzić. Poza tym, dobra, może się czepiam, nieważne. <laughs> W każdym razie sytuacja wygląda tak. Sarah Connor sobie zarabia w knajpce i nic z tego nic nowego dowiaduje się, że zabójca na nią poluje. Nie znamy jeszcze powodów, przynajmniej do połowy filmu, i to się wyjaśnia. Wszyscy wiemy, o co chodzi, tak? Że ma urodzić Johna Connora. Jeden jej broni, drugi chce zabić i tutaj właśnie fajnie jest to, że Arnold Schwarzenegger jest tym złym. No i robi jak zwykle rozpierduchę. Powiem tak, że idealnie pasuje do tej roli. No nie mógł być nikt inny, tylko on musiał być, bo ta twarz, zwłaszcza w momencie, w którym on już staje się taki, powiedzmy, zniszczony, tak? Że tutaj krwawi, tam sobie oko rusza, tam rękę sobie rusza i tak dalej, i tak dalej, że to nie mógł być inny, musiał być Arnie, bo on miał taką sylwetkę Taką może nienaturalną, choć on był kulturystą w czasach, kiedy jeszcze tak dużo nie brali syfu, więc on miał trochę tak rozsądnie, że tak powiem, się dobierał do sprawy, tak? I generalnie powiem tak, ten film urzekł w tamtych czasach bardzo wielu ludzi. Był wstępem do ogromnej kariery Jamesa Camerona, bo dzięki temu filmowi on miał szansę wyprodukować jeszcze parę innych filmów, dlatego że się zapoznał, dlatego że film odniósł sukces. A tak w ogóle, co mogło zauroczyć ludzi? Bo widzicie, to jest tak, że jak się ogląda, to jest chyba jeden z pierwszych filmów Camerona tak naprawdę, nie wiem czy nawet nie pierwszy, znaczy powiedzmy sobie szczerze, że on do pierwszego się nie przyznaje, bo tam <laughs> producent w ogóle tak namieszał, że Cameron nie lubi myśleć o tym filmie, ale w każdym razie widać, że jeszcze długa droga przed Cameronem, bo on dwójkę zrobił tak jakby... Dobra, weźmy jedne sceny z pierwszego Terminatora i zróbmy je jeszcze lepiej, jeszcze dynamiczniej, tak? I tak to wygląda, że reżyserka jest okej, jest szybka, dynamiczna, ale jeszcze nie jest to do końca to, co my znamy. Aczkolwiek powiem Wam, że jak włączyłam ten film o 19:30, tak ani razu nie poszłam do kibla i tak ciągiem oglądałam te 2 godziny, prawie że. Więc no, film niesamowicie wciągnął, bo się dziwiłam, że ło, to już jest ta godzina, nie? Tak szybko wleciało. Niemniej ten film i tak jest bardzo dobry. To nie dlatego, że jest efektowny, tylko dlatego, że zawiera bardzo, ale to bardzo dużo czynnika ludzkiego w sensie takim, że ta historia jest ludzka po prostu. Ma w sobie coś takiego, nie wiem jak to określić, ludzkiego? Bo zobaczmy tak, że Sara, ona spotyka gościa, który ją ratuje, tak? Nie wiadomo, czy ma mu wierzyć, czy nie, ale generalnie po tym, co widzi, to trudno nie uwierzyć. W każdym razie jest w tym coś takiego Coś takiego fajnego, ludzkiego. To jak się ten gościu zachowuje, to i co mówi, to powiem szczerze, że względem tego, co ja wiem, to potrafiło mnie nawet wzruszyć, nie? Ale no to właśnie nie mogę powiedzieć, że ten film oglądałoby się lepiej, gdybyśmy tego wszystkiego o Johnie Connorze i o dwójce nie wiedzieli. Aczkolwiek bardzo możliwe, że to też robiło w latach 80. robotę, tak? Bo niemniej wtedy wkraczałeś po prostu do świata, którego nie znasz. A dzisiaj to taka historyjka znana w popkulturze, wszędzie jest, tak? No ale właśnie zwróćmy uwagę na to, że my wszystko wiemy praktycznie. A mimo wszystko dajemy się wciągać w historię, tak? To nie przeszkadza. Może nawet wręcz możemy spojrzeć sobie na to w inny sposób, że ten koleś, który przybywa do Sarah, on tak bardzo takie porusza bardziej ludzkie strony i chyba myślę, że dzisiejsi krytycy to zaczynają zauważać, że to nie jest tylko historyjka o zmiana przeszłości, o bijatyka i tak dalej, tak, akcyjniak. Że ten film ma w sobie jakąś taką większą głębię i chyba to jest czynnikiem, dla którego wielu krytyków uważa, że jest nawet lepszy od dwójki. No tak, bo dwójka pod względem, nie wiem, może niekoniecznie psychologicznym, bo psychologicznie też jest nieźle rozegrana, ale pod względem takiego przesłania, takiego ludzkiego czynnika, to ona nie ma takiego poczucia, że wow, chcemy jakieś przesłanie mieć, tak? Natomiast w jedynce to się odczuwa. W sumie, no trudno powiedzieć, z czego to wynika, bo to jest historia o robocie, ochroniarzu i kelnerce. <laughs> I także właśnie. To by jeszcze powiedzieć. W każdym razie ja ten film serdecznie polecam. No, mam nadzieję, że polecam serdecznie Terminatora 1, znanego także jako elektroniczny morderca, ale ten polski tytuł, no można się z niego śmiać, ale podobno związany był z tym, że komuna wymagała polskiego tytułu, więc no taki wstawili, tak. Niemniej ja oglądałam w wersji, która już tego polskiego tytułu nie zawierała, był po prostu Terminator i właściwie dziękuję Gai, której ten film dedykuję, bo dzięki niej obejrzałam.
Tak, właśnie. No to jest właśnie problem dzisiejszych czasów trochę, bo mamy dostęp do tylu streamów, tak, a się okazuje, że największe klasyki nie są na nich dostępne i no chcemy, to znaczy na Sky Showtime obejrzysz sobie Indiana Jonesa, tak, ale na przykład Terminatora już nie, tak samo on powinien w ogóle być na Prime Video, a go nie ma za bardzo. Także no mamy problem z niektórymi filmami, zwłaszcza że one nie są dostępne na DVD, bo polskie firmy stwierdziły, że im się nie opłaca, więc no to nie jest dobre, bo to jednak kino to jest jednak, wiecie, spuścizna, kultura, dziedzictwo narodowe, tak? Bardzo ważna rzecz moim zdaniem. Dobra, to ja Wam dziękuję za cierpliwość, także i do off-topu. Jeśli się Wam spodobało, to łapka w górę, komentarz, subskrybuj i tak dalej. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia.